Dzień dobry, dzisiaj witam Was z Centrum Logistycznego Amazon w Sosnowcu i razem z Gosią Grabowską, która jest przewodnikiem po tym miejscu, oprowadzimy Was po całym tym obiekcie, ale także poznamy pracowników i zobaczymy, na czym polega ich praca.
Centrum Logistyczne Amazon w Sosnowcu jest jednym z 10 nowoczesnych obiektów lidera handlu e-commerce zlokalizowanym w Polsce. Porównując go do obiektów sportowych, łatwo przeliczyć, że pod jego dachem, tylko po podłodze, można byłoby zmieścić niemal 404 pełnowymiarowe korty tenisowe czy 84 baseny olimpijskie.
404 korty tenisowe i to pod dachem? Jako zapalony tenisista już zaświeciły mi się oczy i wyobrażam sobie, jak to w województwie śląskim nie ma żadnego problemu z rezerwacją kortów, nawet w środku weekendu. No ale teraz, kochani, chciałbym Wam przedstawić Gosię, która oprowadzi nas po tym niezwykłym miejscu. Cześć, Gosiu.
Cześć, Maćku.
Gosiu, prawda jest taka, że każdą firmę tworzą przede wszystkim ludzie i kiedy patrzę na to wszystko, co tutaj dookoła się dzieje, na ten gigantyczny proces skomplikowany, który następuje, to chyba nie ma wątpliwości, że nigdy nie udałoby się tego zrealizować bez wspaniałych pracowników.
Dokładnie tak, Maćku. Wszyscy nasi pracownicy są dla nas najważniejsi, każdego z nich traktujemy jak VIP-a. Zanim jednak zaczniemy to dzisiejsze zwiedzanie, przedstawię Ci osobę, z którą będziemy oprowadzać Ciebie oraz naszych widzów po naszym centrum logistycznym. Myślę, że się zdziwisz.
Aktorka filmowa i teatralna, absolwentka Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej w Łodzi oraz Warszawskiej Szkoły Reklamy. Sławę i rozpoznawalność przyniosła jej rola Małgorzaty Mostowiak w serialu M jak Miłość. Jej wspaniałe role możemy również podziwiać w serialach Daleko od noszy czy Mecenas Porada. W 2021 roku została nagrodzona statuetką Influencer Roku, m.in. za projekt Domówka u Dowborów. Prywatnie mama dwójki wspaniałych córek, Janiny i Heleny, żona dziennikarza i prezentera telewizyjnego Maćka Dowbora, Joanna Koroniewska-Dowbor.
No cóż za miła niespodzianka, już dawno nie pracowałem w tak doborowym gronie. Mam nadzieję, dziewczyny, że się dobrze słyszymy i możemy rozpocząć naszą wycieczkę.
Tak, tak, Maćku, doskonale cię słyszymy. Wow, gdzie my jesteśmy?
Niesamowicie, prawda?
Tak.
Jesteśmy właśnie w naszej strefie odbioru. Tutaj trafiają do nas produkty od sprzedawców, dostawców, producentów.
Mhm.
Ponad 50% tego, co sprzedajemy, pochodzi od małych i średnich przedsiębiorstw.
A poczekaj, poczekaj, ważna sprawa. Czy to są produkty produkowane za granicą, czy też w Polsce?
Są to też polscy przedsiębiorcy i dzięki temu właśnie mogą trafić ze swoją ofertą do milionów klientów na całym świecie.
Mhm. Niesamowite, ale ja tu widzę jakiś sprzęt. Co to jest?
To jest Kubiskan.
Mhm.
Tutaj mierzymy i ważymy produkty. Dzięki temu wiemy, ile ich zmieści się na naszej wieży składowania, a także do jakiego opakowania taki produkt będzie najbardziej pasował.
Rozumiem, ja jestem księżniczką, uwielbiam wieżę. Rozumiem, że to jest wieża.
Tak, to są wszystkie cztery piętra naszej wieży składowania, także zapraszam Cię.
Naprawdę mogę?
Jasne, idziemy.
To, co księżniczki lubią najbardziej.
Okej.
Ja chciałbym zaznaczyć, że nie tylko księżniczki, ale również rycerze tacy jak ja, bo będąc tutaj trochę czuję się jak w sklepie z zabawkami, ta cała technologia, czteropiętrowa wieża składowania. Mnie natomiast bardzo interesuje, co tak naprawdę jest magazynowane tutaj w centrum logistycznym w Sosnowcu, no i jakie produkty są wysyłane bezpośrednio do klientów. Mam nadzieję, że dziewczyny odpowiedzą mi na to pytanie.
Czy my teraz nie jesteśmy w moim ulubionym miejscu?
Tak, dokładnie. To jest wieża składowania, czyli nasza czteropiętrowa szafa, w której mamy miliony produktów. Naszą specjalnością są ubrania, buty, dodatki modowe. Tak jak widać,
Nie, no niesamowite to jest, ale słuchaj, mam wrażenie, że to jest trochę takie delikatnie niepoukładane.
no mamy taki lekki chaos. Dokładnie to jest metoda losowego składowania.
Mhm.
Oznacza to, że na właściwym piętrze możemy już odłożyć produkty tam, gdzie znajdziemy dla nich miejsce.
Tak.
I to jest jak najbardziej celowe.
A dlaczego?
Po to, żeby ten proces składowania przebiegał szybciej, a także kolejny, w którym pracownik kompletuje zamówienie, był prostszy, ponieważ te produkty znajdują się w różnych miejscach naszego centrum.
Aha. Czyli żeby nie musiał biegać strasznie daleko, tylko żeby miał je bliżej. To jest bardzo dobre rozwiązanie.
Dokładnie tak, właśnie tak.
Słuchaj, potrzebuję butów dla Maćka. Gdzie one teraz się znajdują?
Tu mamy ubrania, natomiast do butów za chwilkę Cię zaprowadzę.
Tak?
Także chodźmy.
Dobra, dobra, to idziemy. Tam daleko?
Oj tak, kawałek.
Dobra, dobra.
No, mam nadzieję, że dziewczyny poradzą sobie z tą misją, chociaż to nie jest bardzo proste zadanie, ze względu na to, że mój rozmiar buta jest naprawdę imponujący, ale pozostawmy to jako słodką tajemnicę, jaki to dokładnie rozmiar. Tymczasem ze mną nasz gość Mateusz Hilgner. Cześć Mateusz, witaj.
Cześć.
Mateusz, powiedz najpierw, czym się zajmujesz tutaj w Amazonie?
Ja jestem Senior Operations Managerem odpowiedzialnym za dział Change, czyli wprowadzanie zmian w przestrzeni magazynowej, w procesach, usprawnianiu tych procesów i optymalizacji, a także odpowiadam za dział Outbound, czyli całą tą logistykę wyjścia produktu z magazynu.
Czyli rozumiem, że twoja praca kończy się w momencie, kiedy podjeżdża tir i załadowany jest towar.
Dokładnie, zamykamy drzwi tego tira, no i dokładnie.
I masz fajrant. Powiedz mi, jak wygląda ten rozwój twojej kariery w Amazonie? Bo domyślam się, że to, czym się teraz zajmujesz, no to jest kolejny etap. Pewnie nie od tego zaczynałeś.
Dokładnie. Zatrudniłem się na stanowisko Graduate Area Managera, czyli takiego programu dla młodych menadżerów praktycznie zaraz po studiach. Następnie po przeniesieniu się do tego magazynu no, miałem możliwość odpowiadania za uruchomienie pewnego procesu, to jest proces przyjęcia produktów. Następnie no, udało mi się awansować na stanowisko Operations Managera. Następnie przeniosłem się do działu Change Management, czyli tego zarządzania zmianą, za które między innymi odpowiadam też teraz. No.
Jak to wygląda w ogóle ten proces awansu i rozwoju zawodowego w firmie Amazon? No bo czy to jest tak, że ktoś ci to sugeruje, czy ty, nie wiem, gdzieś poznajesz firmę i Widzisz dla siebie nowe miejsca? Skąd to się bierze?
Myślę, to przychodzi w jakiś sposób naturalnie. W momencie, kiedy czujesz, że to jest ten moment, żeby spróbować czegoś więcej, rozmawiasz ze swoim przełożonym, pokazujesz, że chcesz podjąć nowe wyzwania, nowe działania, podchodzisz do aplikacji na nowe stanowisko. Jeżeli jest zakończona powodzeniem, no to obejmujesz nowe stanowisko.
Czyli właściwie w dużej mierze to od pracownika zależy, jak dalszy jego rozwój w ramach struktury, w ramach organizacji wygląda.
Dokładnie. Jest tak, że Amazon nie narzuca ci ścieżki kariery, możesz sam wybierać, mnogość tych stanowisk i możliwości, no przy tak dużej firmie jest praktycznie nieograniczona.
No dobrze, a co najbardziej cenisz sobie w tej pracy? Co ci się tutaj podoba? No, jesteś tu jednak, jakby nie patrzeć, mam tutaj informację, 6 lat. To jak na młodego człowieka to dość długo.
Dość długo, ale Amazon ma taką kulturę dnia pierwszego, czyli podchodzimy do tego, że każdy dzień jest dniem pierwszym i faktycznie patrząc gdzieś tam na moje doświadczenie, nie miałem dwóch takich samych dni. Może się wydawać, że na operacji jest wszystko podobne, powtarzalne, ale tak naprawdę problemy, które się pojawiają, czy jakieś nowe wyzwania, one tak naprawdę skłaniają nas do tego, żeby czegoś nowego się uczyć, wchodzić w nowe obowiązki, nowe role.
Mateusz, no w takim razie życzę ci, abyśmy, nie wiem, za 10 lat się znowu spotkali. Wtedy, jak rozumiem, będziesz już szefem tego miejsca. Co najmniej.
Jak szczęście dopiszę. <laughs>
Trzymam za ciebie kciuki, a my tymczasem zobaczmy, co słychać u dziewczyn.
Jesteśmy właśnie na stacji pakowania i na stacji pracuje dzisiaj Paulina. Cześć Paulina, hej, hej. I mamy tutaj, jak widać, kartony, koperty papierowe, kartonowe, także wszystkie materiały są ekologiczne.
Naklejki też słyszałam.
Tak, wszystko tutaj podlega recyklingowi.
Super.
Pracownik, gdy zeskanuje przedmiot, dostanie podpowiedź tam na ekranie, do którego opakowania ma ten produkt spakować. I tu pojawia się podpowiedź, mamy też taką ścieżkę kolorystyczną po to, żeby wybrać odpowiednie opakowanie. Chodzi o to, żeby było jak najmniejsze, żeby ten produkt w środku był bezpieczny, ale też, żeby zużyć tych wszystkich materiałów jak najmniej. Oczywiście wszystko w trosce o środowisko.
Super, to jest bardzo ważne, ale tak te kolory mnie... A, czyli na przykład jak jest M, to ma czerwony, tak? A jak jest...
Tak, jeszcze coś pokażę. Taki bajer. Tutaj też kolorystyczne są te przyciski, ucinają odpowiednią ilość taśmy.
A, świetny pomysł, czyli żeby nie było za dużo taśmy do danego pudełka, znowu ekologia.
Jak najbardziej. Tak.
Super. Czy ja bym mogła już zapakować jakiś prezencik dla kogoś?
Zapraszamy.
Zapraszam.
Dobra, i teraz tak. Wezmę taką malutką na początek.
Proszę bardzo. Tak jest. Skanujemy sobie proszę produkt.
O, M1, M1, M1 jest tu.
I tutaj. O matko. Tak.
Dobra. Skanujemy.
Tak, ale jeszcze, dobra.
Wrzucamy tu. To jest ten moment, kiedy robię to po raz pierwszy. Po raz pierwszy w życiu. Jest.
Dobra.
Uśmiecham się.
I przyklejamy sobie tutaj odwrotnie, że to zawiera tutaj jakieś produkty, które mogą być.
Tak. Dobra. Jest, jest.
O.
Mogę wrzucić?
Tak.
Tą stroną.
Tak, a jest zeskanowane?
Tak?
O, teraz jest ok.
Tak! Wysyłka kompletna.
Szukam slotu i pojechała.
Okej, brawo.
No cóż, skoro nawet Jasi udało się wysłać skutecznie paczkę, to znaczy naprawdę każdy może pracować i wysłać paczki w Amazonie. A my zobaczmy, gdzie się podziały Gosia i Jasia, bo na pewno znowu coś ciekawego znalazły.
Razem z naszą paczką przyjechaliśmy tutaj do procesu SLAM.
Mhm.
Tutaj każda paczka jest ważona. Nasz system dokładnie wie, ile powinna ważyć, więc jeśli coś się nie zgadza, paczki są kierowane tutaj do ponownego sprawdzenia. Nie ma szans, żeby jakakolwiek paczka opuściła to nasze centrum pusta.
Niesamowite. I rozumiem, że są różne wielkości i różne wagi tej paczki.
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej. System wie dokładnie, ile powinna ważyć, nawet jeśli w środku jest więcej przedmiotów.
Mhm.
Następnie z etykietą wysyłkową trafia tu już do tego finalnego procesu, jakim jest wysyłka. Paczki zjeżdżają tym taśmociągiem do naczepy. W naczepie jest już nasz pracownik i on zabiera te paczki z taśmociągu, układa bezpośrednio w naczepie.
I jak tutaj widzę, to tego jest bardzo dużo, czyli jest szansa na to, żeby na przykład zapakować tutaj parę samochodów, powiedzmy parę godzin, tak?
Dzieje się to szybko. W każdym razie samochody opuszczają nasze centrum dopiero gdy wybije odpowiednia godzina. W ten sposób jesteśmy w stanie dopilnować tej jak najszybszej dostawy.
A. Właśnie a propos, jestem strasznie głodna. Czy możemy, nie wiem, jest tutaj cokolwiek do jedzenia?
Wysłaliśmy naszą paczkę w świat, myślę, że teraz zasłużyłyśmy na obiad, także zapraszam Cię do naszej stołówki.
Dobrze, to jestem bardzo głodna i mam nadzieję, że Maciek, ty też jesteś głodny, dołączysz do nas?
Czy ja jestem głodny? Ja jestem głodny cały czas. Kochani, powiem wam uczciwie, przychodząc tutaj i patrząc, obserwując, jak to wszystko wygląda, jak genialnie dopracowane są najdrobniejsze szczegóły po to, żeby końcem końców, żebyśmy my mogli dostać paczkę z tym zamówieniem, które sobie gdzieś tam wymyśliliśmy. Jestem pod wielkim wrażeniem, bo tu naprawdę w najmniejszym calu dopracowany jest każdy najdrobniejszy szczegół. A ponieważ chodzą słuchy, że tu świetnie dają jeść, to pozwolicie, że ja polecę zjeść coś z dziewczynami.
I jesteśmy w miejscu dla mnie szczególnym, czyli tu, gdzie się dobrze je. Czyli na stołówce, tak? Kochana, ale ja tu widzę taką przestrzeń. Ile tu jest miejsc?
Mamy tutaj 700 miejsc.
Ile?
700.
I zdarza się, że tu jest to wszystko zapełnione?
Na przerwach tętni tutaj życie. Można oczywiście zjeść obiad, pograć w bilarda, w ping-ponga, na PlayStation, także tu naprawdę sporo się dzieje w tym czasie.
Niesamowite. Słuchaj, a jeszcze bardzo ważna rzecz, bo zawsze jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Proszę mi powiedzieć, ile kosztuje taki obiad? Już się boję.
I teraz uwaga, uwaga, obiad u nas, wersja mięsna lub wegetariańska do wyboru kosztuje
Boję się. Tak. Poczekaj, zgadnę.
25 złotych.
U nas obiady kosztują okrągłą złotówkę.
Nie!
Tak, dokładnie.
Naprawdę?
Tak, zgadza się.
Ja jestem zachwycona ludźmi, tym miejscem. Jestem naprawdę głęboko porażona, że jeszcze coś w moim wieku może mnie zaskoczyć.
A ja chciałam Was zaprosić na wirtualne wycieczki, w czasie których będziecie mogli zobaczyć dokładnie to, jak wyglądają nasze centra, jak wyglądają procesy, które w nich się dzieją. Łączymy się w ciągu godzinnej, bezpłatnej wycieczki z innymi centrami logistycznymi w Polsce. Można nas wtedy zobaczyć 4 dni w tygodniu, 2 razy dziennie.
Zapraszam.